Bartek, jestem sam w domu. Teraz będziemy robić coś głupiego. Nie no, weź, żartuję. Bo ja mam jutro... O nie, mam decyzję. No. Omyta. Tak się kurwa myje. Tu moja kolekcja. Czemu tam leżysz? No, i opala się na moim, no Nie opalaj się. Będziesz się opalał. To jest najgłupsza rzecz, którą ja będę <laughs> robił. Bo ja nie ma nic zrobionego. Tu jest ten tablet. Będziemy grać na tym, jak nagram jeszcze odcinek jakiś. O kurwa, pada śnieg. Śnieg pada. Sypie. Spada śnieg, pada śnieg, dupy leci śnieg. I mój stary mówił. Okej, pokażę wam fajną rzecz, którą znalazłem kiedyś na spacerze. A to jest tak. Znaleziony telefon przeze mnie. No nie, akurat jest zepsuty, bo nie żyje. Smutna rzecz. A to jest ta bateria, to ja nie wiem, czy to za taśma, czy taka... Weźmy zobaczyć to. Co to za bateria? No, bo ja nie wiem. Co to jest za bateria? Napiszcie mi w komentarzach, bo serio to jest dziwne. Bo chcę to wyciągnąć, ale nie umiem jak, bo to zasypany piaskiem, bo tak leżał długo. A ty co się gapisz? Nieważne. Dobra, nieważne, ale to jest przykre, że ktoś zostawił telefon, a ja go znalazłem specjalnie. No to dziś niestety, ale brzydkie chmury, kurwa. O! Okej, coś jeszcze? Jakby co, subskrybujcie Olusia, Tatusia, bo ja ich lubię. No mają fajne odcinki, ale no wiecie, że oni trochę mogą przesadzić, ale ok. Ja się nie dziwię tym. Nani. Jak ty już oblokowali 100, to ja dziś biję 100. Nie ma tak, że ja biję 100. Co, ja będę taki leniem i będę srał na wszystkich? Przesrane. Okej. To co chciałam zrobić? A tak. Będziemy jeszcze grać Brawl Stars, ale dobre, będę miał tablet. Niestety muszę go podładować, bo ja zawsze mama musi mi chować. Bo jest ochroniaczką tabletu. Aha, jedno, jak przyjdzie do tabletu, to będziemy grać na moim komputerze, bo teraz mam mamy komputer. No bo niestety, no, on jest w Krakowie. Jak to mam kurwa zrobić? No nie wiem. Pokażę jeszcze wam jednego trika. Jest tu z rękawiczką. Pamiętajcie to, ja też. Zakładacie tę rękawiczkę. O kurwa, zwiądła.
Robicie tak. Składacie sobie rękawiczkę. Składacie sobie rękawiczkę. O tak. I tak jak taki trik robicie. Fajny trik, co nie? Pasta. Coś jeszcze chciałam. A, i to tyle. I mam dla was fajną rzecz. Zrobicie to, macie zostawić 10 tysięcy łapek w górę i subskrypcję. Jeśli nie będzie subskrybować, to obrażę się. I zrobię jeszcze głupiego. Będę się mył w zimnej wodzie. Tak się ukaram. No, przez wasze łapki w dół. Ma być to. Ma być to. O, ma być to. O to. O, elo. To ja właśnie. No to do widzenia. I elo, bandero.